Witajcie w maju!
Witajcie w maju.
To znowu my i Jakub.
Zuza.
I przychodzimy do Was opowiedzieć o naszych kolejnych premierach.
A będzie tego trochę i może na początek coś dla fanów piłki nożnej. Książka FC Bayern – Nieopowiedziane historie piłkarskiej superpotęgi. Klub, z którym Robert Lewandowski w zeszłym sezonie zdobył tytuł Ligi Mistrzów, tak jak wiele innych skrywa sporo sekretów. Na nasze szczęście jednak znany niemiecki dziennikarz Christian Falk odkrywa przed nami trochę tajemnic z szatni tego klubu. Nie tylko tych z ostatnich lat, ale również z czasów, kiedy w klubie grali tacy zawodnicy jak Frank Ribery, Bastian Schweinsteiger, Lukas Podolski czy Michael Ballack. Jeśli interesuje Was, na czym polegał pościg za Jose Mourinho albo nieporozumienia z Guardiolą, to ta książka jest właśnie dla Was. W najgorszym wypadku skończycie z elegancko wydaną pozycją na Waszej półce. FC Bayern z premierą 5 maja.
Również 5 maja premierę będzie miała kolejna książka Diany Brzezińskiej, którą kojarzycie doskonale z serii o Adzie i Krystianie. Tym razem poznajemy historię Marcela, który znalazł martwą żonę w sypialni. Staje się on głównym podejrzanym policji. Jeśli macie ochotę na dobry kryminał i przyjemnie spędzony czas z książką, to książki On Diany Brzezińskiej nie może zabraknąć na Waszej biblioteczce.
No dobra, to teraz czas zadać sobie pytanie, jak to wyjaśnić razem z Kacprem Pitalą. Z tej książki możecie się dowiedzieć naprawdę wielu ciekawych rzeczy. Na przykład, czy inni ludzie są prawdziwi? Dlaczego pojęcie jest zielone, a nie czerwone? Czemu gołębie widzą szybciej? No i najważniejsze, dokąd zmierzamy? Niewiarygodne, że jeden człowiek zna odpowiedzi na te wszystkie pytania. Jeśli zatem chcecie wskoczyć w niezbadane odmęty zagadek otaczającej nas rzeczywistości, nie znajdziecie nic lepszego. Jak to wyjaśnić z premierą 19 maja.
W najbliższych miesiącach nie może również zabraknąć poradnika. Tym razem mamy coś dla kobiet, coś, co jest zdecydowanie ciekawe i nowatorskie. Kobiety nie kłamią i mają najwyżej 39 lat. To poradnik oparty na serii felietonów, w których znajdziecie przykłady z życia wzięte, które w humorystyczny sposób eksplorują dane zagadnienie i pomagają wyjść z utartych schematów i zachowań. So, don't worry, be 40. A w następnym życiu od razu zostań 40-latką. Premiera również 19 maja.
To by było na tyle, jeśli chodzi o maj. A już w czerwcu przygotowaliśmy coś dla fanów czarnych komedii. Główny bohater książki Zabijaj uważnie to odnoszący sukcesy adwokat, który zostaje zmuszony przez swoją żonę do pójścia na terapię. Mężczyzna opanowuje swój work-life balance do perfekcji, więc kiedy jego natrętny klient, brutalny kryminalista, zaczyna przysparzać mu problemów, on zabija go zgodnie ze wszystkimi regułami mindfulness. Co się dzieje później? No, tego to dowiecie się już czytając książkę. Dlatego zapraszamy Was. Premiera 2 czerwca.
Wiemy, że wielu z Was z utęsknieniem czeka na tę książkę. Pierwszy tom tej serii zachwycił Was całkowicie. Już 2 czerwca w księgarniach znajdziecie Marionetkę, czyli drugi tom Matrioszki, historii opowiadającej o losach Marty Małeckiej. Niestety nie możemy zdradzić Wam zbyt wiele, ale możemy zagwarantować, że będzie się działo. Czas przekonać się, kto będzie marionetką, a kto będzie pociągał za sznurki. Zapiszcie datę 2 czerwca w kalendarzach.
2 czerwca zrobi się też nieco poważniej, bowiem wtedy właśnie ukaże się reportaż Piotra Zielińskiego. Odbywa on w nim podróż do świata, o którym wiele osób słyszało, do świata internetowych pracownic seksualnych. Poznajemy zatem od podszewki ich codzienność, zderzamy się też z osobami po drugiej stronie, czyli ich klientami, którzy mają własne erotyczne fantazje. Autor zadbał również o to, aby w temacie wypowiedzieli się specjaliści, tacy jak seksuolodzy czy terapeuci. Jeśli zatem chcecie przyjrzeć się z innej perspektywy temu środowisku, a przede wszystkim macie ochotę na dobry reportaż, to ta książka będzie właśnie dla Was.
Pamiętacie książki 100 dni po ślubie lub Ten jedyny? Mamy nadzieję, że tak, bo już 30 czerwca premierę będzie mieć kolejna książka Emily Giffin. Tym razem poznacie historię Cecile, której przygoda na jedną noc z Grantem zmienia się w coś zdecydowanie poważniejszego. Para wyznaje sobie miłość. Jednak pewnego dnia Grant przestaje się odzywać, nie odbiera telefonów, dosłownie zupełnie znika. Jeśli jesteście fanami literatury obyczajowej z wątkiem romantycznym, to ta historia całkowicie Was pochłonie.
I tym jakże romantycznym akcentem kończymy nasze majowo-czerwcowe zapowiedzi. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i z utęsknieniem będziecie czekać na nas latem. Do zobaczenia!
Pa!